Osiemnasty finał festiwalu BOBAS, czyli wszystkie przedszkola brały udział w naszym konkursie. Wszystkie chorzowskie mogły się zgłosić, bardzo dużo się zgłosiło. Sześć kategorii: wokalna, instrumentalna, wokalno-instrumentalna, taneczna, teatralna i soliści. Wysłuchiwaliśmy wszystkich występów przez dwa dni w Starochorzowskim Domu Kultury. Dzisiaj finał niesamowity, wyjątkowy, cudowny. Dzieciaczki są przecudowne, przekochane, przygotowane, przebrane w niesamowite kostiumy. Bardzo radosne na scenie. Wygrywały zespoły, przede wszystkim patrzyliśmy na to jako komisja <laughs> pszczela taka biedronkowa. Patrzyliśmy na to, żeby dziecko na scenie było zadowolone, żeby dziecko wiedziało, co ma robić, żeby było, była zabawa muzyką, żeby było samodzielne na scenie i pomysł. Pomysł, którym musiał się wykazać nauczyciel i samodzielność, muzykalność i zabawa, którymi musieli się wykazać uczestnicy. To było, to było nagradzane największą ilością punktów, dlatego też wygrały przede wszystkim grupy bardzo liczne, dwudziesto dwu-, dwudziestopięcioosobowe, ponieważ jest trudniej dla nauczyciela przygotować całą grupę niż wybrane trzy cztery osoby z super świetnym poczuciem rytmu albo z jakimś bardzo dobrym słuchem. Natomiast no, coś niesamowitego, jak cała grupa wie, co ma robić, cztero-pięciolatki, które tańczą, skaczą, przebierają się, krzyczą, opowiadają, grają na instrumentach. Niesamowite przeżycie i jako, dla mnie, jako ja, dla jurora, jako organizatora i teraz Biedronki.
Witajcie naszej bajce, słoń zagra na fujarce. Pinokio nam zaśpiewa, la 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 la, zatańczą koło drzewa. Uczone są łososie, pomidorowe sosie i tresowane szczury na szczycie szklanej góry. Jest słoń z rogami dwiema i tylko wyspy nie ma.
Jakie to były piosenki?
Pana, pani, Kle, pani, Kleksa była na początku y, na, y, Witajcie w naszej bajce, Kwoka, y, na Wyspach Bergamutach i Leń i Psie Smuteczki.
Pani
Powiedzcie mi, które miejsce zdobyliście.
Pierwsze!
A kto dziś pluł i łapał, a kto w głowę się podrapał, a kto dziś zgubił kalosze? No proszę, no proszę!
Przygotowanie wypadło w ten sposób, że inspiracją były dzieci. Słuchamy różnych płyt i widziałam, jak reagują dzieci na Akademię Pana Kleksa. Wydawało mi się, że potrafią to świetnie odtworzyć. I można powiedzieć, że charaktery Kwoki, Jasia jako Lenia zostały wybrane dlatego, że tak się dobrze prezentowały w naszych zabawach przedszkolnych. I wydawało mi się, że to odniesie skutek. Najlepsze jest, jak dzieci się bawią i wtedy przez to się uczą. Muszę powiedzieć, że grupa jest rewelacyjna, odnosi same sukcesy i można powiedzieć, że byłam ich pewna, bo świetnie pracują, są wspaniali i cały sukces zawdzięczamy tym dzieciom i rodzicom, którzy nas w każdej chwili wspierają.
Chyba wszyscy możemy powiedzieć, że jesteśmy z naszych najmłodszych chorzowian bardzo, bardzo dumni. Ja powiem jedno. Ja do urzędu już mi się dzisiaj nie chcę wracać po tym, co tutaj zobaczyłem, a wiem, że ponad siedemset, siedemset dzieci w tym przeglądzie wzięło udział. Wszyscy byliście fantastyczni. Naprawdę jesteśmy pod wrażeniem tego, co nam pokazaliście. I ja tutaj panu dyrektorowi tego teatru, w którym jesteśmy, będę musiał powiedzieć, że on nie musi się martwić o to, że tutaj nie będzie miał kto występować. Mamy gotowych, bardzo dobrych artystów, którzy tutaj będą w przyszłości nas wszystkich bawić, a my będziemy się bawić razem z nimi.